W trosce o pracowników PKP Cargo SA na bieżąco dostosowujemy zalecenia profilaktyczne i procedury do aktualnej sytuacji. Udostępniliśmy psychologiczną linię wsparcia. Koronawirus postawił cały świat w obliczu kryzysu. W perspektywie makro możliwe skutki pandemii to obawa, że służba zdrowia nie udzieli na czas pomocy wszystkim potrzebującym, zatrzymanie gospodarki, najpierw w transporcie, gastronomii, turystyce, rozrywce i innych, a następnie w branżach powiązanych, np. bankowości, usługach, produkcji itd. Ten scenariusz możemy zmienić. Banalne decyzje, czy myć ręce zgodnie z instrukcją na ścianie, jak często robić zakupy, czy odwiedzić znajomych w sobotni wieczór. W czasie pandemii niosą skutki globalne. W Polsce jest nas 31 milionów dorosłych. Każda decyzja się liczy. Podejmujmy dorosłe decyzje. W perspektywie mikro wielu z nas może mierzyć się ze stresem wynikającym z izolacji i niepewności jutra. Obaw o zdrowie bliskich i własne. Stabilność zatrudnienia i rodzinny budżet. Jak sobie radzić? Dawkuj informacje na temat koronawirusa. Sprawdzaj wiadomości nie częściej niż 2 razy dziennie. Przerwiesz spiralę lęku. Panuj nad negatywnymi myślami, a jeśli będą wracać, zatrzymaj się i świadomie odwróć uwagę na coś pozytywnego. To myśli wywołują emocje. Pozwól sobie na strach. Strach ostrzega nas przed zagrożeniem. Mobilizuje do ostrożności i przeciwdziałania zakażeniu. Uważaj jednak, żeby strach nie przerodził się w spiralę lęków. Nie snuj czarnych scenariuszy. Utrzymaj rutynę. Regularne czynności nadają kształt naszemu codziennemu życiu. Nie rezygnuj z nich. Pobudka i sen o określonej porze. Higiena osobista, przebranie się z piżamy, regularne posiłki, sport i inne drobne nawyki dają nam poczucie stabilności i porządku. Zadbaj o siebie i swoje ciało. Po latach w biegu teraz masz czas na odpowiednio długi sen, czytanie książek, oglądanie filmów lub inny relaks. Utrzymuj więzi. Rozmowy telefoniczne, internet, wideokonferencje, media społecznościowe. W dzisiejszych czasach możemy zostać w kontakcie z bliskimi i współpracownikami mimo fizycznej izolacji. Wykorzystajmy to. Nie bój się złości. W czasie pandemii częściej możemy odczuwać trudne emocje, na przykład złość, napięcie, frustrację. Paradoksalnie wszystkie są potrzebne. Mów wprost, co czujesz i czego potrzebujesz. Ludzie będą cię lepiej rozumieć. Zatroszcz się o innych. Zadbaj o bliskich, przyjaciół i kolegów pracy. Zapytaj, jak sobie radzą. Sprawdzaj, czy sąsiedzi nie potrzebują pomocy. Troska o otoczenie wzmacnia w nas poczucie sensu. Każdy kryzys niesie potencjał. W trudnościach dowiadujemy się o sobie najwięcej. Możemy poznać swoje zasoby, odkryć to, co dla każdego z nas naprawdę ważne i żyć w zgodzie ze sobą.